Twoje zdjęcie profilowe może wydawać się nieszkodliwe, ale hakerzy je uwielbiają. I oto dlaczego. To jedno zdjęcie może ujawnić znacznie więcej, niż myślisz. Po pierwsze, używają go do znalezienia innych kont. Narzędzia do odwrotnego wyszukiwania obrazów, takie jak Google Images, mogą śledzić Twoje zdjęcie na platformach społecznościowych, łącząc wszystkie Twoje profile. Po drugie, Twoje zdjęcie pomaga im podszyć się pod ciebie. Mogą tworzyć fałszywe konta z Twoją twarzą, aby oszukać Twoich znajomych lub współpracowników. Ale co najstraszniejsze, Twoje zdjęcie może ujawnić Twoją lokalizację. Jeśli jest zrobione w pobliżu punktu orientacyjnego lub oznaczone geotagiem, hakerzy dokładnie wiedzą, gdzie byłeś. Chcesz zachować bezpieczeństwo? Użyj ustawień prywatności, aby ograniczyć, kto może wyświetlać i pobierać Twoje zdjęcia. Unikaj używania tego samego zdjęcia profilowego na różnych platformach. Utrudnia to śledzenie. I nigdy nie publikuj zdjęć w wysokiej rozdzielczości, które mogą być wykorzystane do rozpoznawania twarzy. Hakerzy obserwują. Nie ułatwiaj im tego. Podobał Ci się ten tip? Subskrybuj, bo kolejny już wkrótce.